Działo się wśród młodych ludzi Pandora Gate. Zapamiętał się wśród osób podejrzanych, oskarżonych Krzysztof Gonciarz. Chłop bronił się przez rok. Okazało się, że wszystko było nieprawdą. Chcieli, w cudzysłowie, ukrzyżować niewinnego gościa. Moi drodzy, raz na jakiś czas w sekcji komentarzy pod moimi filmami pojawia się jakaś osoba, znaczy różne są to osoby, które hmm, poddają wątpliwość, czy ja w ogóle jestem księdzem. No bo wiecie, no ksiądz no to nie powinien mieć takiej brody, ksiądz nie powinien mieć długich włosów. Wiecie, powinien mieć takie włosy, broń Boże, żeby był łysy, no chyba, że mu wypadły włosy. Ale jeżeli ma włosy, to powinien mieć tutaj, wiecie, przedziałek przez środek, tak zaczesane te włosy. Najlepiej, żeby był mega szczupły, miał taką pociągłą twarz, wygolony absolutnie, jakby przed chwilą brzytwą się ogolił i był w sutannie, a jeżeli w garniturze, to albo w czarnej, albo w białej koszuli. I to dopiero jest ksiądz. Jak wiecie, jest na świecku ubrany, to, to nie może być ksiądz, bo nie wiem, księża biorą prysznic, kładą się do łóżka, chodzą po mieszkaniu w sutannie, zawsze i wszystko, jadą na rower, to w sutannie, jak ksiądz Mateusz i tak dalej. Inaczej nie może być, inaczej to się w ogóle nie wydarza. I jakby jak nie ma tego wszystkiego, to nie wiadomo, czy to jest ksiądz w ogóle. No bo skąd ja mam wiedzieć? A że jak byk pod filmem jest napisane ksiądz Tobiasz, to jest nazwa kanału ksiądz Tobiasz, to, to jest nieważne. Nazwę sobie każdy może napisać, no ale sutanny i koszuli pod koloratkę to nikt nie może sobie kupić. Każdy może sobie kupić. I moi drodzy, tytuł księdza w Polsce jest używany wyłącznie przez księży katolickich i księży prawosławnych. Uzasadnionym pytaniem byłoby, czy ja jestem księdzem katolickim, czy prawosławnym. Jakby w ogóle bym się nie zdziwił temu pytaniu. To jest normalne pytanie, ale czy w ogóle jestem księdzem, czy jestem osobą świecką? Jak kanał nazywa się ksiądz Tobiasz? Come on, dlaczego? Moi drodzy, odpowiedź na to, dlaczego, tkwi w dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. A oto zjawił się przed nim pewien człowiek chory na wodną puchlinę. Tutaj, moi drodzy, mamy e, taką sytuację, w której Jezus został zaproszony na obiad. A w zasadzie może bardziej na kolację, jeżeli to było w szabat i było uroczyście. I moi drodzy, kogo my zapraszamy na uroczyste kolacje? No ludzi, którzy są w jakiś sposób nam bliscy, a to rodzina, przyjaciele, może współpracownicy albo sąsiedzi. Ludzie generalnie, których lubimy, na których nam w jakiś sposób, nawet jeżeli nie lubimy, to zależy, ale wiecie, w taki sposób pozytywny, żeby jakoś pokazać swoje pozytywne nastawienie do tych ludzi.
Żydzi nie mieli inaczej. Jeżeli mieli spożywać już na przykład paschę, czyli tą kolację najważniejszą w ciągu roku, to mogli to robić nie tylko w gronie jakby rodzinnym, ale było w prawie przy wyjściu z Egiptu, że jeżeli jest rodzina za mała, żeby zjeść baranka samemu, bo każdy miał jeść w swoim domu tego baranka, to mogą zjeść z sąsiadami, nie ma najmniejszego problemu, tylko aby dali go całego radę zjeść. To było <laughs> ważne. Ważne. A więc, moi drodzy, takie posiłki są i były i prawdopodobnie będą wpisane w e, takie towarzystwo najbliższe. A teraz słyszymy, że faryzeusze śledzą Jezusa, to znaczy starają się go na czymś pochwycić, sprawdzają, kim on jest, albo już szukają pretekstu, żeby go oskarżyć o coś złego. Oczywiście nie wiemy, czy jakby winowajcą całego zamieszania, szukania winy w Jezusie był ów, ów przywódca faryzeuszy, który go zaprosił na posiłek, czy to reszta stronnictwa, część tego stronnictwa szukała sposobu. No tego nie wiemy, tego tekst nam nie mówi wprost. Ale jednak przyszli ludzie, którzy chcieli spożywać posiłek religijny, posiłek najważniejszy w ciągu tygodnia, korzystali z gościny również i wykorzystywali tę sytuację po to, żeby Jezusa na czymś przyłapać. Śledzili go. To jest, moi drodzy, pokazuje to, że ci ludzie przyszli już z pewną tezą. No bo wiecie, jeżeli ktoś zatrudnia prywatnego detektywa, żeby śledzić żonę lub męża, to nie jest tak, że hmm, sprawdzę profilaktycznie, co tam u męża, u żony się dzieje. Może mi o wszystkim nie opowiada. Nie, nie, moi drodzy, w takiej sytuacji jest bardzo już mocne podejrzenie tego, że druga osoba jednak zdradza i szuka się dowodów, żeby później udowodnić to przed sądem w sprawie rozwodowej. To już teza jest bardzo mocna w tym momencie, jeżeli uruchamia się prywatnego detektywa. I tak samo, jeżeli się już kogoś śledzi, śledzi się na proszonej kolacji i tam się go przysłuchuje tylko, żeby go na czymś pochwycić, to już jest bardzo mocna teza, że ten człowiek jest zły, że trzeba znaleźć tylko dowód i mieć świadków, że rzeczywiście powiedział lub zrobił coś złego. Oni wiedzieli, że on jakby jest zły, to było ich przekonanie. Byli pewni co do tego, że rzeczywiście Jezus jest zły i trzeba znaleźć dowód. To nie było testowanie Jezusa, to było już tylko szukanie dowodu, szukanie pretekstu, żeby cokolwiek z nim złego zrobić, albo zdyskredytować publicznie, albo postawić przed sądem, może ukamienować, zrobić samosąd. No, nie wiemy tego, jakie mieli w szczegółach zamiary, co z Jezusem zrobić, no ale chcieli mieć motyw do tego, żeby to już się stało. Więc to nie było takie sprawdzanie, z jakiej gliny jest Jezus ulepiony, próba dowiedzenia się, kim On jest tak naprawdę, tylko teza już była, że jest zły, teraz tylko to udowodnijmy. No Jezus oczywiście nie dał się złapać, ale o tym słyszymy dalej. Wtedy Jezus zapytał uczonych w prawie i faryzeuszów, czy wolno w szabat uzdrawiać, czy też nie. Lecz oni milczeli. On zaś dotknął go, uzdrowił i odprawił. My, moi drodzy, słysząc o uzdrawianiu w szabat, możemy mieć taką tendencję, żeby od samego początku wyjść z taką tezą, z takim założeniem, że uzdrawianie było formą pracowania, więc w związku z tym w szabat nie można było pracować i nie wolno było uzdrawiać. Bo jakby wiemy, jaki proces myślowy za tym szedł, żeby w ten sposób oskarżyć Jezusa. Tylko że jest jeden problem. Bo to, moi to, to, drodzy, to jest tak samo, jak z tym, co przewidywało prawo, co zrobić z uzdrowionym z trądu. Były, była cała procedura, jak uzdrowiony z trądu ma udowodnić, że rzeczywiście wyszedł z choroby. Tylko to, moi drodzy, było martwy przepis. Ludzie z, z trądu nie zdrowieją. Jeżeli ten przepis miał zastosowanie, to tylko w sytuacji, gdy chory miał jakąś chorobę, chorobę skóry, która mogła delikatnie przypominać jakąś formę trądu, ale nie była trądem i z tej choroby wyzdrowiał i wtedy można było, można było udowodnić, że no, jest po prostu zdrowy, jak go kapłani przebadali przez oględziny, że już nie ma żadnych ognisk chorobowych. No to wtedy tak, ale to wtedy nie było uzdrowienie z trądu, tylko uzdrowienie z innej choroby skóry, bo uzdrowienie z trądu generalnie się nie zdarza, nie ma czegoś takiego. Można jakby żyć długo, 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 dłużej niż inni, ale poprawa generalnie nie następuje. Może nastąpić pewne e, zatrzymanie, ale człowiek z trądu sam z siebie od tak, bez e, lekarstw nie zdrowieje, bez cudu uzdrowienie nie zachodzi, a było to przewidziane w prawie. Moi drodzy, traktowanie uzdrowienia jak pracy, wiecie, cudownego uzdrowienia, nie że procesu leczenia, tylko cudownego uzdrowienia jak pracy, również jest bezprzedmiotowe. Dlaczego? Bo uzdrowienia się nie zdarzają. Nie myślmy o czasach starożytnych jako o świecie jakimś, gdzie panowała magia, gdzie wiecie, każdy miał moce cudotwórcze, gdzie Pan Bóg działał mocą niesamowitą, że, że to wszystko się działo, że uzdrowienie to było coś takiego częstego. To było ekstremalnie rzadko, to były cuda, to były znaki Bożego działania, tak samo rzadkie jak dzisiaj, albo jeszcze rzadsze można by zaryzykować przez brak tak wyraźnego działania Ducha Świętego. A więc nie można było przyłożyć normalnej miary do czegoś, co było zupełnie nadzwyczajne, co wykraczało poza normalny sposób rozumowania. I teraz, Dlaczego Jezus ich w ogóle o to pyta? No dlatego, żeby nie dać się przyłapać na tym słowie, żeby nie zacząć grać według ich reguł. Bo oczywiście tym, co Jezus jakby mógłby zrobić, gdyby oni w ogóle na Niego nie polowa- nie polowali, to powiedzieć, że patrzcie, uzdrowienie jest czymś dobrym, w szabat trzeba robić dobre rzeczy, bo to jest oddanie chwały Panu Bogu, ale w tej sytuacji w ogóle Jezusowi na tym nie zależało. Chodziło Jezusowi o to, żeby nie musiał przyjmować ich założeń na swój temat, żeby nie musiał przyznawać, że jest człowiekiem złym. Bo wiecie, gdyby pozwolił grać w tę grę, że udowodnijmy, czy jestem dobry, czy jestem zły, to wtedy, moi drodzy, można wszystko, cokolwiek udowodnić. A on im wywrócił po prostu ich sposób myślenia, pokazując, że podchodzą do niego w błędny sposób zupełnie. Um, ale to, moi drodzy, jeszcze nic, bo Jezus dokręca śrubę i sprowadza totalnie na glebę ich sposób myślenia. A do nich rzekł: któż z was, jeśli jego syn albo wół wpadnie do studni, nie wyciągnie go zaraz, nawet w dzień szabatu? I nie zdołali mu na to odpowiedzieć. Problem nie był w tym, że oni nie wiedzieli, co by zrobili. Bo każdy wiedział, co by zrobił. Wyciągnąłby tego woła albo tym bardziej swojego syna ze studni. Odpowiedź była oczywista. Tylko dlaczego nie dali tej oczywistej odpowiedzi? Przecież no, wiedzieli, jaka była odpowiedź. Przecież Jezus zapytał o ich przekonania. Nie zapytał o jakieś trudne wnioskowanie wynikające z poznania prawa. Że wiecie, może nie każdy intelektualnie by sobie poradził, nawet znając Pismo Święte, może nie potrafiłby wyciągnąć wniosków. To było pytanie dokładnie, wiecie, w stylu, co byś zrobił, gdybyś miał milion dolarów, nie? To powiedz o swojej wizji, nie wiem, spełniania swoich marzeń czy czegoś w tym stylu. To, to jest proste, można powiedzieć cokolwiek. Tak samo tutaj można było odpowiedzieć. Ktoś mógłby nawet fałszywie zadeklarować, że on nie wyciągnąłbym, ja bym tego nie zrobił. Ale oczywiście nikt tego nie odpowiedział, bo nie chciał być przyłapany na e, cynicznym e, kłamaniu takim. Mówieniu, że nie, dla mnie prawo jest najważniejsze, bo nikt by w to nie uwierzył w takiej sytuacji. I pokazał w ten sposób Jezus, że tak naprawdę są zakładnikami własnych przekonań, ale nie na temat prawa, albo na temat prawa dopiero w drugim rzędzie. Oni byli więźniami, zakładnikami własnych przekonań na temat Jezusa. Jezus im pokazał, że tak naprawdę czyni dobro, że to, co robi, nie jest takie, jak oni sobie myślą, że tak naprawdę nie stanowi dla nich zagrożenia, dla ich sposobu myślenia, pokazując, że ich sposób myślenia jest po prostu błędny, że te błędy popełniają na przykład, jeżeli chodzi o zakaz pracy w sobotę, w trakcie szabatu.
I moi drodzy, co to mówi o nas, o naszym świecie? To, że my również mamy przekonania, każdy z nas ma przekonania. To znaczy jakieś swoje ugruntowane sposoby myślenia, w które się po prostu wierzy, że tak świat wygląda. Natomiast Jezus pokazuje, że te przekonania nasze mogą być błędne, nawet w sprawach, które wydają się totalnie oczywiste. Jak dla Żyda było oczywiste to, czy może pracować w niedzielę, czy nie może. Odpowiedź brzmiała: nie może. Ale nie była tak prosto, bo okazywało się, że niektóre rzeczy jednak w sobotę można robić, jak wyciągnąć syna ze studni, bo było to wyższe dobro, ale te czy można uzdrowić, bo to już całkiem najwyższe dobro, przywrócenie komuś zdrowia. I my, moi drodzy, jeżeli jesteśmy zakładnikami naszych przekonań, to my poza te przekonania w ogóle nie wychodzimy. I to jest różnica między jakimś poglądem, wiedzą, doświadczeniem, a przekonaniami. To znaczy nasze przekonania zawsze są twarde, niezmienne. Uważamy, że tak jest świat poukładany. I to jest normalne. W sensie to jest coś, co pozwala nam funkcjonować. Tylko jak się okazuje, czasami sprawia to, że popełniamy ogromne błędy. Tak jak faryzeusze, zakładając, że Jezus jest zły, popełnili ogromny błąd, nie przyjmując go, bo był tak naprawdę obiecanym im Mesjaszem. Tak samo i my, moi drodzy, czy w odniesieniu do Pana Boga, do naszej religijności, do naszych bliskich, do naszej pracy, możemy popełnić ogromne błędy przez przekonania. One pomagają nam żyć, upraszczają nam sposób myślenia, upraszczają nam no po prostu życie, ale nie zawsze właśnie ma to zastosowanie. I moi drodzy, w jakich sytuacjach warto tego, na, na to zwracać uwagę? Bo wiecie, jeżeli ktoś wykonuje, ja wiem, pracę polegającą na tym, żeby wykopać jakiś dół albo rów, nie, to jeżeli ziemia jest zmarznięta i trzeba to zrobić ręcznie, to wiadomo, że albo trzeba tę ziemię podgrzać, albo rozkopać kilofem, a dopiero potem pójść ze szpadlem. W sensie wbijanie samego szpadla nogą w zamarzniętą ziemię wiadomo, że jest błędnym pomysłem, że niewiele to da. I to jest przekonanie. W sensie ja nawet nie wiem, może na niektórych rodzajach gleby da to radę, ale wiecie, takich przekonań w ogóle nie trzeba zmieniać. Możesz postępować z tą procedurą w swojej pracy cały czas i, i to jest okej, to jest jak najbardziej w porządku. Ale jeżeli zaczyna to odnosić się do osób, do naszych relacji, jeżeli to wychodzi poza e, strefę e, przedmiotów, okazuje się wówczas, że jest to coś, co może przynieść nam wiele mm, problemów.
E, zwłaszcza wtedy, kiedy te nasze przekonania, one są tak twarde, że są właśnie w istocie przekonaniami, nie jakimś poglądem, światopoglądem, bo to jest, jeszcze jesteśmy w stanie zmieniać, ale jeżeli mamy coś zakute w głowie, że tak jest i nie ma inaczej, to znaczy, że zamykamy się i mogą nas bardzo dobre rzeczy ominąć. Dowodem, że tak właśnie jest, jest to, o czym powiedziałem we wstępie. Czyli jeżeli ktoś ma zakute we łbie, bo inaczej nie można powiedzieć, że ksiądz jest księdzem tylko kiedy ma sutannę, bo mu tak Cejrowski powiedział, że wiecie, ksiądz to powinien zawsze pod koloratką chodzić i tak dalej, i tak dalej. Można sobie te jego teksty znaleźć na YouTubie. No to ma tak zamknięte oczy, że nie jest w stanie pod filmem przeczytać, że tam jest ksiądz Tobiasz napisane. No absurd. Ale to właśnie w takich rzeczach się objawia, w takich głupotach. Faryzeusze, mając w głowie, że Jezus jest kimś złym, byli w ogóle zamknięci na to, że Jezus uzdrowił człowieka, że ma moce boskie cudotwórcze, bo mieli w głowie, że nie, Jezus jest zły, bo Jezus mówił, że prawo to wiecie, trzeba trochę inaczej na problem prawa popatrzeć, głębiej popatrzeć niż patrzą faryzeusze. Więc nam zarzucał, że my jesteśmy źli, więc tak naprawdę to on jest zły. No i moi drodzy, jeżeli my tak podchodzimy do drugiego człowieka, to się pomylimy. Pomylimy się nieraz. Ostatnia sytuacja, o wiele grubsza, bo wiecie, że ktoś zadał mi pytanie w komentarzu, czy jestem księdzem, to mi korona z głowy nie spadnie, nic złego się nie dzieje. Ale dwa lata temu już była taka sytuacja w internecie, pewnie starsze osoby nie kojarzą, bo to <laughs> działo się wśród młodych ludzi, Pandora Gate. No i tam złapali, odkryto dużo ludzi winnych nadużyć seksualnych. Ale pośród nich, nie wiadomo jak, zapałętał się wśród osób podejrzanych, oskarżonych Krzysztof Gonciarz. On akurat miał relacje tylko z kobietami pełnoletnimi, ale przy okazji wciągnięto go w tą całą aferę. I wiecie, ludzie śledzili to setkami tysięcy, milionami na polskim YouTubie całą tę sytuację. I wiecie, jeżeli faceta jednego, i to dosyć dziwnie zachowującego się w ostatnim czasie, zaczyna oskarżać kilka kobiet, w zasadzie o to samo, no to chłop musi być winny. W sensie, no, jeżeli kobiety oskarżają i mówią zgodnym chórem, że rzeczywiście był wobec nich przemocowcem, to musiał nim być. No bo jeżeli by nie był, a mówiłyby takie rzeczy, no to poszłyby do więzienia, płaciłyby mu potężne odszkodowania, więc muszą mieć rację, mówiąc, że był człowiekiem złym.
Nie ma innej opcji. Bo, bo jeszcze, żeby to jedna mówiła, no to można by powiedzieć, a słowo przeciwko słowu. On mówi, że jest niewinny, ona, ona mówi, że jest winny. Nie wiadomo. A one jeszcze dawały dowody na to. Minął rok. Chłop bronił się przez rok. Okazało się, że wszystko było nieprawdą. Wszystko było spiskiem w zasadzie jednej baby przeciwko drugiemu chłopowi i ta baba wciągnęła inne baby w całą aferę. I teraz, moi drodzy, dziewięćdziesiąt pięć procent osób, albo, albo trochę więcej, albo trochę mniej, ale prawie wszyscy na samym początku uważali, że gość jest winny, że to jest w stu procentach pewne. Chłop stoczył batalię na granicy jakby wytrzymałości własnej i udowodnił, że jest niewinny. Zajęło mu to rok. I teraz funkcjonuje jako człowiek, który sam oskarża o to, że go był spisek przeciwko niemu. I moi drodzy, wszyscy, którzy to śledzili, są teraz winni tego, że chcieli, w cudzysłowie, ukrzyżować niewinnego gościa. Bo się okazało, że jest niewinny. A wszyscy żeśmy mieli przekonanie, pewność, że jest winny. Jak można temu zaradzić? Dlaczego ja w ogóle o tym mówię? Bo to właśnie ta afera zmieniła mój sposób myślenia. Za każdym razem, kiedy łapiemy się na tym, że ktoś jest ewidentnie winny tego, co zrobił, to trzeba nam, moi drodzy, zrobić przeciwne założenie. Antyintuicyjne, zupełnie absurdalne z naszej perspektywy w danym momencie, że człowiek jest niewinny, że jeżeli wszyscy mówią, że jest zły, to założyć, że jest dobry. W wielu przypadkach okaże się, że takie założenie jest błędne, ale wtedy zaczniemy sobie sami udowadniać rzeczy, w które tak naprawdę nie wierzymy. I zauważymy wówczas szerszy kontekst. Zauważymy pewne luki, których normalnie nie da się zauważyć, jeżeli mamy to założenie. Moi drodzy, to jest coś, co jest umiejętnością wybitną w naszych czasach. W sensie prawie nikt tego nie umie i ludzie, ludziom mózg rozwala, kiedy się to robi. Kilka stoczyłem takich dyskusji, gdzie ludzie właśnie linczowali innego człowieka. Pamiętam, jak e, grupa młodych ludzi miała śmiertelny wypadek samochodowy i człowiek ten jechał po alkoholu prawdopodobnie. I wszyscy jechali tam z kierowcą równo, z pasażerami też. Wiecie, rodziny cierpią, ludzie płaczą.
Katastrofa rodzinna i to wielu rodzin, a ludzie tam życzą im śmierci, yy, najgorszych rzeczy. To totalna jazda i jazda do domu. Napisałem taki bardzo neutralny komentarz, że wiecie, no, no mam tylko artykuł w internecie, w sensie kilka artykułów, w których było to samo, no jest napisanych kilka słów, a na podstawie tego wy prawdziwych ludzi, bo to nie jest historyjka z filmu, nie jest to historyjka wymyślona, to naprawdę się zdarzyło. Wy na podstawie tego realnych, rzeczywistych ludzi odsądzacie od czci i wiary, uważacie, że są najbardziej zepsutymi, najgorszymi ludźmi na świecie, życzycie im największego zła, a nie wiecie, czy to prawda. A co jeżeli się okaże, że jednak hmm, policja tam zrobiła badania krwi, okazało się, że byli trzeźwi, tylko woda się rozlała w samochodzie, śmierdziało alkoholem i jednak y, po obwąchaniu auta czuć było alkohol, tylko nie od nich, a z bagażnika. Co wtedy z waszymi życzeniami śmierci tej osobie? Jak najcięższego ukarania, tego, żeby go piekło pochłonęło. Takie teksty tam ludzie pisali. Co wtedy? W wielu sytuacjach, tak jak mówię, okaże się, że jednak nie. Że to takie ogólne, przekonaniowe myślenie będzie prawdziwe. Że to podważenie prawdy będzie tylko ćwiczeniem, które nic nie da. Bo okaże się, że jednak to wszystko była, była prawda. Ale jeżeli raz na sto przypadków to jest pomyłka, to nawet dla tego jednego razu warto być nieleniwym intelektualnie i zakładać sytuację, że jest inaczej. Moi drodzy, ja to zauważam dzisiaj w Ewangelii, ten proces. Zauważyłem go po aferze z Krzysztofem Gonciarzem. I teraz łapię się często na tym, że dalej moje przekonania względem osób, względem faktów, które się wydarzyły, one dalej są i po prostu za tym idę. Ale już nieraz się złapałem na tym, że mówię nie sobie świadomie. A może nie mam racji. Moja pierwsza myśl być może jest błędna. Może nie mam wszystkich informacji. I moi drodzy, warto. Gdyby wszyscy ludzie tak pomyśleli w czasach Jezusa, nie ukrzyżowaliby Pana, przyjęliby Jego wiarę. Oczywiście w przypadku wszystkich ludzi to się nie stanie, ale my nie jesteśmy wszyscy. My możemy stanąć po właściwej stronie. To jest tylko kwestia naszego wyboru, naszej decyzji. Nie musimy być jak faryzeusze, nie musimy jak, być jak uczeni w piśmie, nie musimy być jak tłum krzyczący ukrzyżuj. To musiało się stać, ludzi nie zmienimy, ale swoje zachowania, swoje podejście do drugiego człowieka możemy zmienić. To jest nasz wybór i nasza praca, praca naszego umysłu. Łapka w górę i subskrypcja.